Fala zwolnień L4 w całej Polsce. Wszystko przez depresję, która nazywana jest chorobą XXI wieku. Zabiera pracownikom chęci i motywację do pracy. Jak wygląda sytuacja w naszym regionie? To sprawdzał Adrian Szuta.
Dla pani Anny i pani Katarzyny problemy zdrowotne okazały się wyjątkowo kłopotliwe. Obie zostały zwolnione z pracy. Wspólnym mianownikiem choroba psychiczna, która przesądziła o ich losie w firmie.
Ja zostałam zwolniona z pracy zaraz po zakończeniu L4. A chorowałam na depresję przez prawie pół roku. Niestety straciłam pracę i nic nie mogłam zrobić.
Bałam się brać L4 ze względu na atmosferę panującą w pracy, generalnie, która wywoływała moje stany lękowe. No po prostu w tej firmie L4 się nie powinno brać. Takie było założenie, takie były informacje od kierowników. Generalnie ja uważam, że człowiek, jeżeli jest chory, to ma prawo, że tak powiem, się leczyć. Zarówno zwykły pracownik, jak i generalnie kierownik. Niektórzy nawet powinni.
Choroby takie jak depresja, nerwica i inne zaburzenia psychiczne są coraz częstszym powodem wystawiania zwolnień lekarskich.
Niestety, ale w pewnym momencie nastrój, lęk biorą górę. Dlatego też osoba często trafia do lekarza, poszukuje takiej ucieczki od pracy, a czasami faktycznie musi przerwać wykonywanie swojej pracy, bo nie byłaby w stanie, już nie ma zasobów dalej.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych odnotowuje wzrastającą liczbę wystawionych zwolnień L4 z powodu chorób psychicznych, które utrudniają życie pracownikom i wpływają na braki kadrowe w firmach.
Od kilku lat w naszym regionie, to jest na Opolszczyźnie, obserwujemy tendencję wzrostową, jeśli chodzi o wystawianie zwolnień lekarskich z tytułu zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania. Pod koniec minionego roku takich zaświadczeń było w regionie niemal 25 tysięcy, a jeszcze w 2019 roku tylko 19,5 tysiąca.
W 2023 roku lekarze wystawili ponad milion zwolnień lekarskich z powodu zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania. To o około 100 tysięcy więcej niż w 2022 roku. Jak podkreślają eksperci, depresja i inne choroby psychiczne powinny być leczone.
Społeczeństwo ogólnie w ostatnim czasie bardzo ciężko sobie radzi z coraz większymi trudami dnia codziennego tak naprawdę.
Jest to choroba jak każda inna i powinno się ją leczyć, a nie bagatelizować.
Najwięcej zwolnień lekarze wystawili w październiku, marcu i wrześniu. Najmniej było w lutym. Adrian Szuta, Kurier Opolski.